Cześć, witajcie w pracowniczym vlogu. Dzisiaj pokażemy Wam, jak funkcjonuje Klockobus w okresie świątecznym.
Vlog z kołchoziku.
Co aktualnie robisz?
Aktualnie odpisuję na wasze wiadomości na Allegro, Bricklinku. Przez noc jednak <laughs> piszecie do nas najwięcej, dlatego zawsze rano trzeba to ogarnąć, odpisać. Z reguły są to po prostu pytania, kiedy wyślemy paczki, a wysyłamy dość szybko.
Ja zaraz przejdę do obróbki druku, bo naprawdę na potęgę zamawiacie podstawki na minifigurki. O, trochę się zaklinowała. Właśnie takie podstawki na 12 figurek. Teraz chyba wpadło ostatnio zamówienie na 8 takich podstawek, więc drukarki w zasadzie w tym momencie drukują praktycznie cały czas te podstawki na figurki. Przyszła też, słuchajcie, szlifierka, więc będzie o wiele, wiele łatwiej obrabiać te wydruki, no bo wcześniej to ręcznie braliśmy taki pilnik czy też papier ścierny, no i obrabialiśmy właśnie te wydruki, a teraz jest szlifierka, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie się sprawowało. Pamiętajcie, bezpieczeństwo to najważniejsza rzecz, więc też są gogle, ile one kosztowały?
To była średnia półka cenowa 13,90, coś takiego. Były jeszcze takie za dyszkę, ale wyglądało, jakbym mógł je złamać palce.
Więc pamiętajcie, nie ma co oszczędzać na bezpieczeństwie.
Były też droższe.
Tak, były też droższe. Za ile?
Za 4 dychy.
Okej.
Na tyle nas nie stać.
Prowadzenie biznesu klockowego to nie tylko samo wystawianie produktów, bo w naszym przypadku jest nas dwóch i no ktoś musi jeździć i kupować te zestawy.
Tak, i tak się złożyło, że wczoraj byliśmy w kilku miejscach, kilka zestawów nam się udało zakupić, właściwie to nawet kilkadziesiąt, ale rodzajów jest tutaj kilka. Z ciekawszych mamy na przykład takie formułki z Lego City albo Helicarriera, który będzie chyba wycofywany z końcem tego roku, jeśli się nie mylę, a troszkę ich tutaj mamy, bo jak może Kamil wam zaraz pokaże, półki trochę wiały pustkami.
Tak, i to słuchajcie, wszystko zeszło w jeden dzień. Wyobraźcie sobie, że one były no wypełnione aż po brzegi. Teraz natomiast jest znowu pusto. Znaczy, nie ma tragedii, bo nadal jest, ale z drugiej strony czeka około 30 zamówień do spakowania, więc na przykład te laboratoria poszły wszystkie, ich tu zaraz nie będzie. Tutaj parę zestawów ze Star Warsów chyba też poszło, tam dwie wrotki poszły, więc jest jeszcze sporo rzeczy do spakowania.
Generalnie wystawiliśmy wszystko jakoś we wtorek, nie, w środę na wieczór, w czwartek rano jak przyszliśmy, wszystko już było sprzedane.
Tak, więc jest co robić. W zasadzie no przez grudzień spakowaliśmy kilkaset zamówień.
Tak jest.
Pracujemy po kilkanaście godzin, ale to nie jest żalenie się absolutnie, bo jakby byliśmy tego świadomi, ale nie spodziewaliśmy się, że aż na taką skalę to będzie wszystko szło. Teraz sobie pakujemy, bo w zasadzie praktycznie codziennie jest coś do spakowania, a teraz to już w ogóle. Wczoraj, czyli w czwartek, no było kilkadziesiąt zamówień, nawet ja pakowałem, bo zazwyczaj pakuję piątek.
Potwierdzam.
Tak. Bo no mamy mniej więcej jakiś tam podział obowiązków, ja tam jestem bardziej od takich spraw montażowych, technicznych, no a Michał tutaj ogarnia te platformy i tym podobne. Ktoś sobie zamówił taki zestaw z City, jest to padok.
Ten sam, co przed chwilą wam pokazywaliśmy w sumie.
W sumie tak. Mimo że jeszcze tamtych padoków nie wystawiliśmy, to mieliśmy po prostu jeszcze dwie sztuki z poprzedniego rzutu, więc zostały. No i co? No i trzeba odpowiednio tutaj właśnie zabezpieczyć, wystawić. To już mogę urwać, no nie?
Tak.
Dobra. Bo to jest podsumowanie...
I do kosza.
Nie, no nie do kosza, bo to jest podsumowanie, jak to się nazywa? Raport dobowy.
Fiskalny, tak jest.
Fiskalny. I proszę bardzo, paragonik wystawiony. Chowam go, żebyście nie widzieli. <laughs> No i co?
<laughs>
Dorzucamy jeszcze od nas naklejeczkę. Przyszły, słuchajcie, naklejki, bo się skończyły. No bo tam na pierwszy rzut to chyba tylko 168 tych naklejek zamówiliśmy.
Nie wiedzieliśmy, jak będą szły.
Tak, nie wiedzieliśmy, jak będą szły, no ale na evencie ich trochę zeszło. Więc zamówiliśmy teraz ponad 1000 naklejek, więc tutaj dorzucamy naszą naklejeczkę Klockobusa.
Może pokażę w sumie, tyle ich jest.
Tak, śmiało. Dorzucamy też naszą ulotkę, ich też mamy 1000 sztuk. Tak to wygląda. Bądź z nami na bieżąco, więc wy też zasubskrybujcie, żeby być z nami na bieżąco.
Smooth.
Smooth, dokładnie. Teraz trzeba druknąć etykietę. Połączyło się, połączyło się.
Mamy pierwsze zamówienie, tutaj aż się pochwalę, które idzie poza kontynent europejski.
Pokaż, pokaż.
Nie będę wam pokazywał drugiej strony, bo tam jest etykietka, ale pierwsze zamówienie do Stanów Zjednoczonych dzisiaj wysyłamy. Też jakaś paczka do Kanady wpadła, także dzieje się na Bricklinku.
Tak. No i mamy paczka pierwsza na dziś spakowana. No i bierzemy się, o, chyba zamówienie wpadło, więc patrzcie, cały czas się coś dzieje, cały czas pakujemy paczki, ale też cały czas wpadają zamówienia. Mam nadzieję, że styczeń będzie tak samo owocny jak grudzień, bo no tak ludzie trochę demonizują ten styczeń. Znaczy my zaczęliśmy w dobrym okresie, nie ma co ukrywać.
Tak. Więc poprzeczka jest postawiona wysoko, bo start był mocny.
No, tak. Tak, start był mocny, więc poprzeczka jest postawiona wysoko, ale jakby no jesteśmy świadomi stycznia, tak? Styczeń prędzej czy później by się wydarzył, <laughs> więc cóż, jedynie pozostaje być dobrej myśli i pracować tak ochoczo jak przez cały grudzień.
A też w styczniu już ruszamy prawdopodobnie z busem, także myślę, że i tak będzie co robić.
W Klockobusie jest nawet miejsce na przerwę obiadową.
Obiadowo.
Godzina 18, piątek wrócił z łowów.
Tak, byłem w sklepie, zrobiłem parę zakupów. Nawet nie parę, kilkanaście, kilkadziesiąt nawet zestawów udało się zakupić. Myślę, że Kamil je wam zaraz pokaże, a ja sobie w międzyczasie daję zupkę, bo jest to mój drugi posiłek dzisiaj o godzinie 18.
Jaka zupka? Jaka zupka? Proszę pokazać.
Pomidorowa z ryżem.
No, więc nawet w Klockobusie jest przerwa jedzeniowa.
Czasem się zdarzy.
Czasem się zdarzy. A ja idę wam pokazać, co Piątek kupił. Jak widzicie, wpadło trochę nowych zestawów. No to teraz sobie trochę przyszlifujemy podstawki.
No i tak to wygląda, bo chcemy, żeby nasze tutaj wyroby drukarskie były jak najwyższej jakości.
Natomiast w czasie, gdy Kamil obrabia nasze podstawki, ja zbieram chyba największe nasze zamówienie na Bricklinku do tej pory. Jak widzicie, jest tutaj <laughs> dość sporo kartek, jest ich 15. Dopiero mam zebrane 4 pierwsze pozycje, loty, także zbieramy dalej. Mamy szufladkę 674. Ona...
Właśnie pokażmy to, jak to wygląda od kuchni, nawet na przykładzie takiej jednej.
Tak, dokładnie. No i więc bierzemy sobie taką szufladkę, szukamy konkretnego elementu, który ktoś sobie zamówił. On jest w kolorze czarnym, więc biorąc pod uwagę, że jest to szufladka z rozbiórki Andzi, nie powinno być to ciężkie w znalezieniu tego elementu. Już go mam i go sobie tutaj odznaczam. Metody są różne. Ja na razie lecę klasycznie na kartce i długopisie i tak mi się wygodnie zbiera.
I tak 200 razy.
211.
211 razy.
A 5 już za mną.
No. A jeszcze w międzyczasie drukuje się prototyp nowego sortera. To jest na razie taka faza testowa, ale tutaj właśnie drukuje się nowy sorter, który testuje po prostu, tak? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uzupełnią właśnie nasze tutaj stany magazynowe. Tutaj macie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 11 helikalierów z LEGO Marvel, więc trochę tego jest. City też przybyło, bo no dosłownie przed chwilą się to wszystko wyzerowało, bo skończyliśmy właśnie pakować. No i teraz dochodzą tutaj kolejne, kolejne zestawy,
To są zestawy w sumie nie z Bricklinka, ale na Bricklinka. Zestawy, które planujemy spartautować.
czyli rozebrać na części.
Tak, dokładnie. My już tutaj posługujemy się prawidłową nomenklaturą. <laughs> Natomiast chodzi oczywiście o rozbiórkę, posegregowanie ich na poszczególne pojedyncze elementy. I mamy tutaj zestawy różne. Na przykład ten zestaw nie był planowany na Bricklinka.
Ale była fajna cena.
Tak, ale zadecydowało o tym fakt, że kupiliśmy go właściwie otwartego. Więc takich zestawów nie chcemy wam sprzedawać, dlatego trafią na Bricklinka. Podobna sytuacja jest na przykład z tymi różami, które na Bricklinka trafiły z naszej winy, bo no już nie chciałem tak punktować jeden z naszych tutaj.
Z mojej. <laughs> Konkretnie zdzierałem cenówkę i...
No i doszło do takiej drobnej sytuacji.
Tak, widać zresztą.
No i ponownie takich zestawów nie chcemy wam oferować, dlatego rozbierzemy go sobie na pojedyncze elementy. Ale mamy też tutaj zestawy kupione stricte pod rozbiórkę, jak na przykład taki Star Wars albo taki GWP z ubiegłego roku, albo z tego, w sumie już nie pamiętam, bo po prostu wychodzą one bardzo dobrze na Bricklinku, po rozebraniu na poszczególne elementy ich wartość jest wyższa.
Te Friendsy są ciekawe, możesz jeszcze je pokazać, bo myślę, że to jest rarytas tutaj.
A racja. Tak, to jest już chyba rarytas, bo są to zestawy kupione, nawet chyba jest cena na dobrych promocjach, za 150 zł, co...
Tak. Zmasakrowane co prawda pudełka.
Tak, no pudełka są nawet chyba poklejone taśmą w niektórych miejscach, ale na partaucie wychodzą Nie chcę skłamać, nie pamiętam dokładnej kwoty, ale była to chyba równowartość tego, tyle że w dolarach.
Ale to było kupione w outlecie, więc... No, coś takiego.
Także no głupio było nie wziąć i nie rozebrać.
A ile tam jest napisane, żeby ludzie wiedzieli na tej pomarańczy?
150 zł.
150 zł.
Tyle daliśmy
Więc 150 dolarów byłoby miło przytulić za rozbiórkę takiego zestawu.
za pojedyncze elementy. Natomiast nie przyszedłem tutaj opowiadać wam o zestawach na Bricklinka, bo sytuacja jest dosłownie dramatyczna. Sprzedał nam się klocek, którego nie mamy. Mianowicie sprzedało się 7 czarnych plate'ów 1 na 3, najzwyklejszy element, najbardziej podstawowy, a my mamy tylko 6 sztuk. Nie wiem, jak do tego doszło. Może przy jakimś poprzednim zamówieniu wziąłem omyłkowo jeden za dużo, może jak rozbieraliśmy, to go nie było i nie zauważyliśmy. Naprawdę ciężko mi powiedzieć, ale no tak jak sprzedało się 7, jest 6, więc teraz musimy w tych zestawach, które przed chwilą wam pokazałem, poszukać jakiegoś, który ma takiego plate'a, żeby tego plate'a sobie wyciągnąć.
Kończymy powoli dzisiejszy odcinek, bo szychta też już dobiega końca. Tam jeszcze za mną piątuś. W zasadzie skończył już pakować zamówienie. Znaczy no, musi jeszcze wrzucić to do pudełka. Natomiast ile tam lotów było? 211.
211 póki co nasze największe pod względem ilości lotów, chyba elementów również zamówienie z Bricklinka udało mi się pakować.
Tak.
Tutaj są elementy używane, tutaj są elementy nowe. Zaraz lecą w karton i leci na ta etykieta i nadamy to jeszcze dziś zgodnie z deklaracją, którą pani daliśmy.
Tak. Więc no, staramy się dotrzymywać obietnic. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, jakie chcielibyście filmy zobaczyć właśnie na tym naszym kanale.
Czy takie luźne vlogi, czy może coś innego?
Tak. W sensie, no bo oprócz tego, że będzie powstawał bus i pewnie będzie mnóstwo filmików z jego funkcjonowania, no to też chcielibyśmy, abyście wy dali znać, co chcielibyście konkretnie dowiedzieć się. Możemy wam tutaj różne aspekty w sumie pokazać, opowiedzieć.
Możemy na przykład konkretniej przybliżyć temat Bricklinka, temat Allegro, temat właściwie wszystkiego, co robimy.
Tak. Więc dawajcie znać, mimo że doświadczenia jeszcze jakoś super nie mamy, <laughs> bo działamy na 3 tygodnie nie minęły.
Chciałbym się móc z tego utrzymać, że tak to ujmę.
Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod tym materiałem oraz o zasubskrybowaniu naszego kanału, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. A, no i na wypadek jakbyśmy nie widzieli się w trakcie jeszcze jakiegoś długiego filmu, to życzymy wam wesołych świąt.
Wesołych świąt od ekipy Klockobusa.
Dokładnie, trzymajcie się, cześć!
Pa, pa.